Jest taka znana klątwa, obyś żył w ciekawych czasach. Czasy, w których żyjemy, są naprawdę ciekawe, może aż za bardzo, bo jesteśmy mocno przebodźcowani. No ale cóż, trzeba sobie radzić, trzeba podejmować wyzwania, trzeba otwierać się na nowe trendy, rozwiązania, technologie. Po prostu jeśli myślimy o sukcesie, nie ma innego wyjścia. Jak sobie radzić w biznesie w świecie ciągłych zmian? Jakie zmiany widać na horyzoncie w roku 2024? Zapraszam na współorganizowaną przeze mnie konferencję, która będzie dotyczyć właśnie biznesu w świecie zmian w kilku aspektach. O sztucznej inteligencji opowie dr Aleksandra Przegalińska, o motywacji Jacek Walkiewicz, autor słynnego wykładu na TEDxie Pełna moc możliwości, o marketingu Paweł Tkaczyk, o zmianach w polszczyźnie profesor Jerzy Bralczyk. A ja będę miał zaszczyt konferencję poprowadzić i przy okazji opowiem o najczęściej wciąż pojawiających się błędach w zakresie prowadzenia prezentacji biznesowych. Zabrzmi to trochę banalnie, wiem, ale trudno. Bardzo to powiedzenie pasuje po prostu do mojego stanu emocjonalnego. Otóż uwaga, nie mogę się już doczekać. Maciej Orłoś, do zobaczenia na samym początku nowego roku, czyli 9 stycznia 2024 we Wrocławiu.